I nagrywajmy sobie na YouTube'a. Dzień dobry YouTube. Moi drodzy, wracamy oficjalnie już na YouTube'a e, z Goticzkiem. Jest to odcinek z live'a, który właśnie trwa. Znaczy, gdy wy to oglądacie, to pewnie już live'a nie ma, ale <laughs> no, więc yy, obecna postać wygląda tak. Możecie sobie porównać, ale mi się wydaje, że jest lepiej zrobiona niż ta poprzednia. Yy, poprzednia miała chyba więcej, albo tyle samo nawet życia i wytrzymałości. Yy, nie miała tylu siły. Nie miała tego, zdolności kowalskich. Tak, tu mam, jak widzicie, yy, ciężki pancerz Nordmarczyka, Paladyna. Jeden pierścień nosa, drugi. No i oczywiście kuszę. Kuszpach. Będę celował w to, bo już mogę to nosić. Tu jeszcze mi brakuje pięćdziesięciu, żeby nosić kusztarach. No i, no i to, no i tak wygląda ta postać, tak? Czyli kontynuujemy nagrywanie Gothica na YouTube w tym momencie. Gdzie dzisiaj to się powinien pojawić co? Mass Effect powinien się pojawić, ale nie. Pojawi się nowy Gothic, tak po raz trzeci. Mm, więc tak. Wnioski są takie, że dobrze, że polowałem więcej, zwiedzałem więcej, yy, polowałem więcej, kupowałem więcej miksturek, bo jak widzicie jest lepiej niż lepiej niż poprzednio. O, jest lepiej niż poprzednio. Więc dzisiaj wam zrobię ten wyjątek taki. No i i, i, i jutro się pojawi dwa razy Mass Effect. O, i dziś, i jutro się pojawi dwa razy, może nawet trzy Mass Effecty.
No bo chciałem tego, a Wiedźmina dawno też nie było, więc trzeba to trochę nadrobić. Dobra, to jest kurz, Miro, to jest potrzebne. Tempek.
Lepiej nie zbliżaj się do świątyni, Mora.
Jak idą wykopaliska?
Bardzo źle. Mam tu zbierać artefakty i inne relikwie. Nie mam jednak pojęcia, skąd je brać. Tu nic nie ma. A z powrotem do świątyni nie zaciągnęłoby mnie nawet dwadzieścia zębaczy.
Co jest nie tak ze świątynią?
Roi się w niej od ożywieńców, Mora. Lepiej się nie zadawać z tymi obrzydliwymi potworami.
Byłeś już kiedyś w świątyni?
Oczywiście. Moja grupa była kiedyś dwa razy większa. Ale nagle z ziemi zaczęły wychodzić szkielety, które nas zaatakowały. Widzisz tu jedynie nędzne niedobitki moich ludzi. Pozostali zginęli w świątyni.
W świątyni pozostał ktoś żywy?
Nie wiem. Ktoś powinien to sprawdzić. Z całą pewnością nie będę to jednak ja.
Rozumiem. Pokaż mi swoje towary.
Czy ty masz? Nie masz. Ale masz to, masz to, masz to, masz to, masz to.
Torus oczekuje nowych dostaw.
A, naprawdę? Tego sukinsyna przecież nawet tu nie ma. Nie musi sobie radzić z tą przeklętą świątynią.
No niestety trzeba tam wejść. A z tego co wiem i pamiętam, to to, to jest przerąbane. To świątynie są przewarąbane. Szczególnie na pustyni. Tak, bo widzicie, jest tu... Boże, jaki spamer! Chryste, panie, wycofaj. Panie jedyny. Jak zaspamił! Wy to widzieliście?
Łopata Bena. A, to wiem, to jest zadanie. To jest jedno z zadań. Jak ja, kurwa, uwielbiam tych zombie, to po prostu mam ochotę się pochlastać. Takich uwielbiam. Więc sorry że też, że zaniedbałem trochę Wiedźmina, nawet bardzo, bo Wiedźmin już powinien być skończony w zasadzie.
Złamany.
O, Wiedźmin powinien być w zasadzie już skończony, moi drodzy, a ja go nie skończyłem, bo co? Bo się zająłem Gotikiem. Za co sorry, naprawdę. Ho, ho, ho. Mm, Kamak? Czekaj. Jego się chyba... Jak się mu nakopało, to się...
Złamany.
R D. Wypędzenie zła. Kamak.
Odłóż broń. O, jak śmiesz, mo...
Tak? No. Artefakt Kamaka. No wstawaj, ziomek. I to jest moja reputacja. Nordmar. Buntownicy.
O, moja głowa. Niechaj Beliar macie w swojej opiece, Mora. Mało brakowało, a wziąłbym cię za jednego z tych ohydnych ożywieńców. Sądziłem, że zostanę tu już na zawsze.
Możesz chodzić?
Zaraz się przekonasz na własne oczy. Chodź, wynosimy się stąd.
Tempek przerwał poszukiwania ocalałych w świątyni.
To do niego podobne. Strach zawsze bierze w nim górę nad honorem. Nie wiem, jakim cudem zdołał zostać nadzorcą. Ten tchórz powinien raczej paść owce.
<laughs> Jakie mniemanie.
Dobra. Bo jutro to się biorę srogo do nagrywania. Oj, jutro to wam wleci tyle odcinków, że ujujuj. Wiedźmin. Wiedźmina z Mass Effecta. O, ho, ho, wleci, wleci. Bo trochę to zaniedbałem.
Dziękuję ci za pomoc, Mora. Nie znalazłbym dość odwagi, żeby samotnie stawić czoła ożywieńcom. Przyjmij te mikstury na znak mojej wdzięczności.
Znalazłem w świątyni kogoś żywego, szamana Kamaka.
Chwała Beliarowi! Śmierć Kamaka byłaby wielką stratą dla orkowego ludu. Dzięki za te wspaniałe wieści, Mora.
Co mam powiedzieć Thorusowi?
Że urabiam tu sobie ręce po łokcie. Mora wkrótce otrzyma swoją dostawę.
Hmm. Miły.
Wykopaliska we wschodniej świątyni znów postępują zgodnie z planem.
Czas najwyższy. Jeszcze trochę opóźnień i miałbym kłopoty z przełożonymi. Oto twoja zapłata, draniu.
Tak, a Thorusa powinniście kojarzyć. <laughs> O. Tu jest jeszcze jedno zadanie. Tam trzeba, schodzicie tam na dole. Tam na dole chodzisz. I ten. I, i, i możecie w nocy oczywiście, jak nikt nie widzi, to tam schodzicie.
Hej ty! Co się tak skradasz?
I o, możecie sobie opróżnić cały skarbiec.
Nie patrz tak na mnie. Wiem, że nie powinno mnie tu być.
Pracujesz dla orków?
Oczywiście. A co, mam się chować po jaskiniach jak buntownicy? Jestem silny i nie zamierzam się ukrywać.
Jesteś paladynem.
Byłem nim kiedyś, zanim przegraliśmy wojnę i utraciliśmy magię runiczną. Dziś jestem tylko cieniem osoby, którą byłem dawniej. Nawet największe plany magów ognia nie zdołają tego zmienić.
A co to za wielkie plany magów ognia?
Niektórzy magowie z Nordmaru twierdzą, że znaleźli sposób, aby przywrócić nam naszą magię. Dlatego poszukują tych ognistych pucharów i gromadzą je w swoim klasztorze.
Co jeszcze wiesz o ognistych pucharach?
Nic. Wiem tylko, gdzie jest jeden z nich.
Gdzie?
W mojej kieszeni. Znalazłem go wśród dobytku żołnierzy, których wyparto z tego zamku.
Oddaj mi ognisty puchar.
I co niby chcesz z nim zrobić?
Wszystko, czego ty nie potrafisz.
Hmm. No dobrze, proszę, weź go. Kto wie. Jeśli zabierzesz go do magów ognia, do Nordmaru, może wyniknie z tego coś dobrego.
Walczysz przeciwko swoim?
Innos opuścił nas wszystkich. Wraz z magią runiczną straciłem też całą nadzieję. Nie podniosę miecza na najeźdźców, póki Innos nie przywróci mi mojej magii.
Tak, Paladyn Konrad chce odzyskać swoją magię. Mary nie mają honoru.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Dobra, tu.
Stój, Mora! Masz jakieś mikstury lecznicze? Potrzebuję mikstur leczniczych. Daj mi wszystkie, jakie masz. Albo cię obiję, rozumiesz?
Wolałbym honorową walkę.
Nie macie tu alchemika?
Nie. I na tym właśnie polega problem, Mondralo. Zdaje się, że miałeś nam coś w tym zakresie skombinować.
No dobra, załatwię ci alchemika.
No cóż, nie mogę się doczekać, aż zobaczę, jak się za to zabierasz.
Masz dla mnie jakąś radę?
Naszym alchemikiem była ta podstępna Mora Avogadro. Po prostu rozpłynął się w powietrzu.
Oto mikstura lecznicza.
Widzisz? Łatwo poszło, ale to dalej za mało. Potrzebujemy ich więcej.
Mów, co masz powiedzieć i idź sobie. Jestem zajęty.
Dobry z ciebie kowal?
Chciałbym w to wierzyć. Wielu wojowników zwyciężało dzięki moim ostrzom. Nie zawsze jednak tak było. Szkoda, że nie widziałeś mego pierwszego miecza, Mora. Był nędzny, z wyszczerbionym ostrzem, ale mimo to zawsze nosiłem go przy sobie. Przypominał mi o ojcu.
Nie masz już swego starego miecza?
Nie! Wszystko przez to, że ten dureń, niedorobiony nadzorca Tępek, nie potrafi wypełniać prostych poleceń. Powiedziałem mu, że może wziąć na wykopaliska we wschodniej świątyni broń z mojej komnaty. Ale wyraźnie zaznaczyłem, żeby nie ruszał starego miecza leżącego na moim łóżku. Tępek musiał go jednak zabrać, idiota. Problemy.
Znalazłem twój stary miecz.
Naprawdę?
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Pokaż. To rzeczywiście on.
Gdzie go znalazłeś?
Na wykopaliskach we wschodniej świątyni.
Wolałbym raczej jakiś porządny Wiedziałem, ten drab Tempek faktycznie go zabrał. Dziękuję, Honorora. W zamian dostaniesz coś ode mnie. Nie będę tego tolerować.
Potrzebuję broni.
Mam oręż dla takiego wojownika jak ty. Właśnie myślałem.
Pokaż mi swoje towary.
Ty masz... Kurde, myślałem, że masz.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
O, szkoda, że nie masz, trudno. Myślałem, że ma yy, ten...
Przydałoby się być może nauczka.
Yy, to. Kuszangasz. Dlaczego? Bo jest zajebisty. Jest... Ma, znaczy, chodzi o to, że ma większe, ma lepsze te... Mm, obrażenia. Chodzi o to, że ma lepsze obrażenia. O. O, jest Avogadro. Oj ty, gad, gadro, gadro.
Nie, proszę, nie rób mi krzywdy. To nie byłem ja.
Zaraz, co ty kombinujesz? Gadaj.
E, nic. Jestem tylko prostym rolnikiem wykonującym swoją pracę. Wierz mi.
Nie jesteś farmerem, jesteś zbiegłym alchemikiem. Pracowałeś dla orków w Trelis.
Proszę, nie wydawaj mnie. Oddam ci całe swoje złoto, ale nie mów nikomu, że tu się ukrywam. Dobra?
Wrócisz do Trelis albo cię tam zaciągnę.
Jesteś wstrętnym łowcą nagród. Dobrze. Wrócę. Ale lepiej się upewnij, że dotrę tam w jednym kawałku, świnio.
Mm. Oj tam, oj tam. Muszę sobie przypomnieć, gdzie była ta kusza, która wymagała dwieście, ponad dwieście siły. Ona była chyba najlepsza.
Jestem tu. Zadowolony?
Przeżyjesz.
Zawsze to powtarzasz.
Potrzebuję mikstur leczniczych.
Więc to tak. Teraz mam jeszcze dla ciebie pracować.
Po to tu jesteś.
<clears throat> Masz tu kilka mikstur leczniczych.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze
Pokaż mi swoje...
Co masz?
problemy.
Piętno! Dawaj!
Mory to samo.
Czekaj. A, już mam reputację. Dobra, już mnie kochają.
Znalazłem Avogadro.
Doskonale. Teraz doprowadź go z powrotem do jego laboratorium.
Znalazłem go na jednej z farm.
To miło.
Avogadro znów pracuje w twoim laboratorium.
I dobrze. Jeśli znowu zwieje, sam go zabiję. Doskonale, Mora. Okazuje się, że jesteś całkiem przydatna.
<laughs> A co? No i mam w sumie reputację orków.
W ogóle nie powinno nas tu być.
Nie będę tego tolerować.
Uważaj, czego dotykasz, nieznajomy. Możesz przebywać w moim domu tak długo, aż nie skończy ci się złoto. Mam nadzieję, że zrozumiałeś.
Twoja decyzja.
Kim jesteś?
Jestem wysłannikiem Varantu. Nazywam się Kabir. Kupuję i sprzedaję na pustyni rzadkie towary. Jeśli cię na to stać, mogę cię uczynić bardzo potężnym człowiekiem. Ale jeśli twoja sakiewka jest pusta, możesz od razu przestać zawracać mi głowę. Każde błogosławieństwo ma swoją cenę. Podobnie jak każda klątwa.
Nie jesteś zwykłym kupcem, prawda?
Jesteś bardzo spostrzegawczy. Orkowie przeczesują całą krainę w poszukiwaniu relikwii pradawnych. Daliśmy im dostęp do całego Varantu i wspieramy ich prace wykopaliskowe. A ja mam dopilnować, żeby orkowie wywiązali się z umowy.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Jaką umowę zawarliście z orkami?
Pomagamy im, a oni nam za to płacą. Proste, ale Wak od paru dni zalega zapłatami. Nie powiem, żeby mnie to cieszyło.
Ile złota jest ci winien Wak?
Nawet nie wiesz, jak dużo. Jeśli Wak nie pośpieszy się z zapłatą, zamkniemy przed orkami bramy Varantu. Nie otworzymy ich, dopóki orkowie nie spłacą długu.
Powiedz mi coś więcej o relikwiach pradawnych.
Orkowie gromadzą wszystkie artefakty i starożytne pisma, jakie wpadną im w ręce, ale najbardziej interesują ich boskie artefakty. Podobno pradawni posiadali ich kilka. Dlatego orkowie każą niewolnikom poszukiwać ich w ruinach starych świątyń.
Jakie boskie artefakty odnaleźli już orkowie?
Podobno jeden z artefaktów znajdował się we wschodniej świątyni w Trelis.
Znajdował się?
Już go tam nie ma.
Skąd ta pewność?
To proste. Wiem, gdzie jest teraz.
Naprawdę?
Gdzie jest boski artefakt ze wschodniej świątyni?
Obawiam się, że odpowiedź na to pytanie kosztuje więcej niż masz w sakiewce.
Ile muszę zapłacić, żebyś mi powiedział, jak dotrzeć do boskiego artefaktu?
Powiem ci coś, przybyszu. Pomogę ci, jeśli dopilnujesz, żeby Wak wywiązał się z umowy. To chyba uczciwy układ.
Skoro tak twierdzisz, co wiesz o boskich artefaktach?
Jestem biznesmenem, a nie badaczem. Sekrety tych starożytnych artefaktów nie są znane naszemu świeckiemu ludowi. Sądzimy jednak, że mogą być bardzo potężne w rękach boskiego wybrańca. Ale kto to może wiedzieć?
Pokaż mi swoje towary.
Co pan masz? Mnie... Kurde no. Kostur. O, już myślałem. A nie... A, on ma tak, elitarny pancerz asasyna. Fajny.
Zamiast gadać powinniśmy pić.
Kur... Kostur z ostrzem.
No to na co czekasz?
A, no nie ma, no ma obrażeniach ten, dużo siły, ale
Zdobywa się w bitwie.
tyle samo co halabarda. A kosztuje prawie dwadzieścia tysięcy.
Rano wszystko wygląda inaczej.
Tak, a chodzi o to, że mm, trzeba mu oddać aż... E, trzeba mu oddać pięćdziesiąt tysięcy.
Takie łatwe.
<laughs> No, trzeba mu oddać pięćdziesiąt koła. Więc yy, trochę z tym poczekam.
Zobaczymy, co się stanie.
Tak więc, moi drodzy, odcinków do odcinka na YouTube to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych. Pa, pa, a stream nadal trwa.